Cześć Michale, miło Cię widzieć.
Cześć, witaj Michał.
Słuchaj, przepytaliśmy już kilku pracowników SolarEdge'a, teraz do samej góry podchodzimy, żeby zapytać o temat, który jeszcze nie jest na agendzie, ale my wiemy, że to się wydarzy, no bo trendy światowe prędzej czy później do nas przyjdą. Chodzi mi o Virtual Power Plant, czyli wirtualne elektrownie, w którym dziesiątki tysięcy, jak nie miliony instalacji w przyszłości będą i będą one zarządzane. Jak wy do tego podchodzicie? Czy macie już rozwiązania?
Tak, jako SolarEdge mamy gotowe oprogramowanie, które wspiera wirtualne elektrownie i mamy implementację. Oczywiście nie w Polsce, mamy je przeprowadzone w kilku krajach europejskich i głównie w Stanach Zjednoczonych, bo ten temat rozwija się dużo szybciej. Żeby pokazać, jaka istotna była waga, to jeden z założycieli, kiedy my wprowadzaliśmy wirtualną elektrownię, wziął cały ciężar wdrażania, także ciężar marketingowy i o tym mówił, i to był główny założyciel, czyli Guy Sella. Wirtualna elektrownia to jest jakby rozbudowanie całego systemu zarządzania energią w pojedynczym budynku o, tak jak powiedziałeś, setki, tysiące, dziesiątki tysięcy instalacji, sprzężenie tego w jedną całość. No bo jeżeli popatrzymy na to, że świat, który znamy i energetyka, którą znamy, gdzie była jedna centralna elektrownia i tysiące, setki tysięcy odbiorców, on się skończył. Natomiast jeszcze nie zaczął się nowy świat, w którym my zrobiliśmy pełne opomiarowanie i zarządzanie tym wszystkim. My dzisiaj zarządzamy pojedynczym obiektem, pilnujemy, żeby on nie oddawał za dużo do sieci, żeby magazynował w magazynie energii. Taryfy dynamiczne pomagają ograniczać, żeby w złym momencie oddawał. Natomiast nie jesteśmy w stanie jeszcze globalnie, szczególnie w warunkach polskich, zarządzać tysiącami instalacji i tutaj możemy dać jako przykład wspólnoty energetyczne, czy klastry energii, które się będą pojawiać, czy nawet gminy, które chciałyby zarządzać swoimi zasobami w sposób bardziej skoordynowany. SolarEdge ma gotowe oprogramowanie, więc jeżeli jest jakikolwiek klient, który chciałby to wdrażać, to my jesteśmy gotowi, żeby mu w tym pomóc.
Wy jesteście gotowi z waszym rozwiązaniem, więc wasi klienci mogą spać spokojnie, bo są gotowi na przyszłość. Pytanie, czy od strony operatora jest już takie zainteresowanie, no bo tak naprawdę to oni powinni to wdrażać.
Okej, faktycznie jest tak, że operator systemu dystrybucyjnego jest najbardziej logicznym klientem na tego typu rozwiązanie, bo on ma dzisiaj dziesiątki, setki tysięcy klientów, którymi zarządza. Ci klienci mają swoje instalacje fotowoltaiczne i to on jest odpowiedzialny za to, żeby w jakiś sposób skoordynować pracę tych systemów. Niestety w warunkach polskich tak się nie dzieje. Niekoniecznie jest tak, że to operatorzy pierwsi wykazują te zainteresowanie. To, co zauważyliśmy, to wspólnoty energetyczne oraz te gminy, o których Ci wspomniałem wcześniej, wykazują największe zainteresowanie, w jaki sposób właśnie zarządzać tymi swoimi zasobami, żeby nadwyżki energii w jednym miejscu, a niedobory skompensować i wyliczyć na etapie, na poziomie całej grupy czy całej wspólnoty.
Jeśli chodzi o samych operatorów, no to to jest nasz największy klient, na przykład w Stanach Zjednoczonych, dlatego że oni widzą olbrzymi benefit wirtualnej elektrowni i wykorzystywania magazynów energii, setek tysięcy magazynów małych domkowych po to, żeby stabilizować się, żeby usługi sieciowe, które się pojawiały, nie były dla nich aż takim dużym obciążeniem i żeby mogli zapewnić klientowi wyższą jakość obsługi.
No właśnie stąd moje pytanie, bo mówię, widzę na świecie, jak to jest wdrażane, jak szybko będzie u nas. Liczę, że jednak ten system elektroenergetyczny, bo to jest misja firmy SunSol, jak najszybciej zmienić na 100% OZE.
Myślę, że o tym Jeremy Rifkin napisał w swojej książce. My na początek robiliśmy ten internet rzeczy dla instalacji fotowoltaicznych, czyli zarządzanie pojedynczymi, później zarządzanie czymś większym, czyli informacje z rynku, zbieranie wielu danych. Następnym krokiem będą wirtualne elektrownie i wydaje mi się, że jeżeli nie w 26, to w 27 roku na pewno będziemy widzieć pierwsze tego typu realizacje w Polsce.
Super. A teraz trochę przeskoczę z tematu, bo tak, jeżeli chodzi o systemy magazynowania domkowe, SolarEdge One, tam to bardzo fajnie działa, klienci widzą realne oszczędności, ten AI jest naprawdę dobrym rozwiązaniem. Pytanie, co z klientami firmowymi? Klienci firmowi, wiadomo, podchodzą jeszcze, na razie jest więcej zapytań niż realizacji, ale już czują, że ta technologia jest tania, widzą wdrożenia, widzą taryfy dynamiczne, widzą sens wdrażania. Mamy już pierwszych klientów, którzy korzystają z taryf dynamicznych i teraz chcieliby się jeszcze ubezpieczyć na wypadek, wiadomo, za dużych cen energii. Czy wy macie takie rozwiązanie dla firm?
Naszą ideą jako firmy jest na pewno zapewnienie tych samych funkcjonalności, które w pierwszej kolejności wdrożyliśmy dla klientów indywidualnych, żeby to klienci komercyjni mieli praktycznie taką samą funkcjonalność. One oczywiście co do zasady będą się od siebie różnić, tak jak różni się klient indywidualny od komercyjnego. I u klienta komercyjnego jest dużo więcej czynników, które trzeba wziąć pod uwagę. Rozwiązanie SolarEdge One z optymalizacją stawek ujemnych i jej wersją 2.0 zapewnia zarządzanie taryfami dynamicznymi, natomiast my z biegiem czasu będziemy dokładać kolejne kafelki tego całego ekosystemu, który będzie też rozbudowany o SolarEdge One Controllera, który będzie brał też inne dane pod uwagę, bo w przedsiębiorstwie, w przeciwieństwie do firmy, tych czynników, tak jak powiedziałem, jest dużo więcej. Natomiast w skrócie odpowiadając na Twoje pytanie, jak najbardziej to jest no, głównym celem firmy SolarEdge, czyli zapewnienie takiego systemu zarządzania, który będzie najbardziej optymalny dla klienta. Optymalizacja produkcji, optymalizacja magazynowania energii i optymalizacja stawek za energię to jest to, co przyświeca polityce firmy SolarEdge.
Okej, super. Michale, dzięki za dawkę wiedzy i widzimy się niedługo.
Dzięki za rozmowę.